Dużo płacisz jak na cudzoziemca, ale opowiem ci, co się wydarzyło, bo całe Skellige tym żyje. A ja, wstaw to sobie, wiem więcej, bo słyszałem więcej. To historia, w którym polityka miesza się z mitologią, a w tym całym tyglu grupa awanturników, którzy cudem uniknęli śmierci, odegrała kluczową rolę. Tak, tak. Chodzi o tego krasnoluda Agrata i tego tajemniczego człowieka z kontynentu, który zwie się Janem Znikąd. Rzecz jasna, wojownika Brokwar, Turgota, chociaż już sam nie wiem, z jakiego klanu Torgot jest. I tego mutanta, syna Gauta Bojaźliwego, Widara, który na jarlowskim stolcu osadził swego brata Orna. Lugos szalony, były Jarl Drummond, poświęcił swoje życie na ożywienie mitu. Odnalezienie założyciela Drummond, Modolfa, jedynego z synów Hemdala, który nie odnalazł swego daru. Bo właśnie w tym stary jarl upatrywał szansy dla swojego klanu. Podobno wszedł w posiadanie starej receptury klanu Tordarroch, dzięki której miał stworzyć legendarną włócznię Hemdala. Co? Uśmiechasz się, szczerzysz zęby jak głupi do sera, że niby bajki plotę. <laughs> Widać, żeś człek z kontynentu. Nie rozumiesz Skellige. Nie rozumiesz, że nasza wiara i nasze mity są nierozłącznymi elementami naszego żywota. I są tak samo realne, jak nóż w twoich bebechach. Na to wszystko był zszedł w podejrzanych okolicznościach król Bran Tuirseach. Początkowo nie było wiadomo jak i dlaczego, ale ostatecznie wyjaśniło się. Wszystko ostatecznie się wyjaśnia. Za zbrodnią stali najemni wiedźmini ze szkoły kota albo innego sierściucha, których na wyspy, wstaw to sobie, zaprosił Lugos i to jemu oni służyli. Choć nikt do końca nie zna szczegółów ich porozumienia.
Po śmierci Brana było jasne, że musi dojść do Tingu i wyboru nowego konunga Skellige. Lugos zjednał sobie klany Dimun i Tordarroch. W opozycji stanął mu Crach an Craite z poparciem Donara an Hindar z Hindarsfjall i odzyskanego ze zgryzoty Modolfa Orna Andrumont, brata tego mutanta Widara. Crach liczył na poparcie Tuirseach, ale Birna, wdowa po królu, miała swoje własne plany. O tym mieli się jednak dowiedzieć nieco później. Niemniej jednak kluczowy głos miał Udalryk Anbrokwar. I tu pojawiła się banda oberwańców, którzy dogadali się z córą Cracha, Cerys, i ruszyli na Spikeroog. Po co? Podobno, aby uwolnić Udalryka od klątwy i tym samym zapewnić sobie decydujący głos. Jedno jest pewne, uwolnili go od klątwy raz na zawsze. Powiem tylko, że wszystko działo się za plecami seniora an Craite, co później doprowadziło do koszmarnych komplikacji w następnych dniach. Nie do końca wiadomo, co się wydarzyło na wyspie Anbrokwar. Poza tym, że Udalryk został zabity, a na jego miejsce wstąpił Knut Anbrokwar. Podobno klątwa ciążąca na Udalryku była powodem jego zguby, a jego katem rzekomo został Torgot, który dopełnił przeznaczenia żałoby. Broni, która wykuta została tylko w jednym celu, jako narzędzie zemsty. Powrót na ard Skellig z nowym jarlem doprowadził do katastrofy. Lugos podważył autorytet Cracha, powołał się na święte prawo gościnności i bezpieczeństwa na Tingu. Ośmieszył Cracha przed całą radą i odebrał głos w dalszej dyskusji. Tym samym uniemożliwił głosowanie Knutowi Anbrokwar. Intryga wyszła na jaw. Birna musiała porozumieć się z Lugosem. Wybór konunga stał się oczywisty. Wówczas ten stary dziadyga Donar an Hindar przypomniał sobie stare prawo Bluranos.
Próba krwi, na którą może wyzwać pretendent do tytułu jarla, urzędującą głowę klanu, a wszystko po to, aby oszczędzić krwawej waśni i strat we własnym klanie. Orn, syn Gauta i brat Widara, nie miał wyjścia. Przy wszystkich wyzwał Lugosa na próbę krwi, tym samym blokując głosowanie. Lugos musiał je przyjąć. Blura Nosch miało się odbyć w dniu zimowego przesilenia Middenverne. Tej samej nocy wiedźmin Tybalt porwał Agrata, tego krasnoludzkiego rzemieślnika, który prowadzony wizją włóczni Hemdala rozumiał, że może ją stworzyć, ale nie wiedział jak. Wizje nie opuszczały go od chwili, kiedy uzyskał recepturę. A i później spod skały Grimdiara nie mógł uciec od lęknącego się w nim cienia, który zaczął mu towarzyszyć. Wraz z Tybaldem popłynęli na An Skellig do kuźni Tyra. Rzecz jasna, jego towarzysze ruszyli mu z pomocą. Było jednak za późno. Agrat, natchniony mocą Modolfa, zdecydował się na poświęcenie własnych oczu, by zyskać wiedzę. Modolf poprowadził jego dłonie i stworzył za ich pomocą legendarną włócznię Hemdala. Ta miała trafić do Lugosa, ale wówczas w pieczarach An Skellig doszło do konfrontacji. Dodam jedynie, że źle się ona skończyła dla popleczników Lugosa, a kompania wraz z włócznią wróciła na ard Skellig. Wspomnę tylko, że Birna, kiedy byli na An Skellig, złożyła drużynie propozycję zdrady an Craite, ale oni na nią nie przystali, za co mieli zapłacić własną krwią na morzu. Ale widać bogowie im sprzyjali, bo udało im się odeprzeć zdradziecki atak Tuirseach. Kiedy doszło do przesilenia, doszło również do próby krwi. Naprzeciwko siebie stanęli Lugos i Orn wraz ze swoimi drużynami. Walka była krwawa, ale na placu boju ostał się Orn, a Lugos konał na ziemi. Tak właśnie zakończyła się historia Lugosa Andrumont, szalonego jarla. I tak właśnie Widar wraz z kompanią posadzili na jarlowskim tronie Orna. Tu również dopełniła się zemsta Torgota, który za pomocą żałoby wyrównał rachunki z wiedźminem Merkucjo. Tym samym, który wyrżnął jego rodzinę w pień.
Pytasz jednak o włócznie. <laughs> Mało kto wierzy, ale mówią, że ten Jan znikąd wyłgał się od śmierci. Jeszcze hen hen na górze z gryzoty Modolfa. Jak wiesz, śmierć nie zapomina i nie lubi być oszukiwana. Mówią, że wysłała za nim swego ogara, Garma, aby go porwał i uniósł do Helheimu. Jednak wówczas na drodze stanął mu nie kto inny, a oślepiony Agrat, ale z włócznią. Wiesz czy nie, ale to była jedyna broń na świecie, która mogła zranić Garma. W ten sposób pokonany ogar wrócił do swej pani. Ale wszyscy wiedzą, że jego nie da się zabić. On wróci po Jana. To pewne, to tylko kwestia czasu. I to byłby prawie koniec tej historii, gdyby nie fakt, że krasnolud wyrzekł się Modolfa. A ten go opuścił, odbierając wcześniej przekazane dary oraz włócznię. Jak? <laughs> Lugos miał syna zwanego Lugosem Sidem. Chłopaka, który nigdy niczego nie osiągnął i nigdy nie był godny w oczach swego ojca. Nawet swój przydomek wziął od tego. Jak stary Lugos go lał. Jakże łatwo było Modolfowi go zwieść. Pytasz, co dalej? Myślę, że stoimy u bram piekieł, które otworzy nadciągający Ragnarok.